Hejka wszystkim, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mamy cudowną nową kolekcję i ogólnie nazywa się Aesthetic Autumn, ale to będzie po prostu jesienna. Cudowne saszetki. A wszystkie pozostałe kolekcje już znacie, czyli przechodzimy do wybieranka. Kolekcja Back to School. Wybraliście ołówek. Emoji Cat, z którego zostały dwie saszetki. Wybraliście uśmiechniętego, a uśmiechnięte są dwa. To może tego pierwszego. Dalej mamy lody. Dzisiaj może Magnum, żeby nie było kwadratowo. Dalej mamy kolekcję z Bułgarii. W komentarzach prosiliście o hotel. Kolekcja Stambuł. Tutaj też wybraliście hotel. Kolekcja K-pop Demon Hunters, którą... Co? Nie. I w końcu oglądnęłam film, bajkę, co to jest. Nawet niezłe. Weźmiemy tą. Chociaż myślałam, że będzie trochę inaczej, ale okej. Dalej bento w stylu, z którego też zostały dwie saszetki. <laughs> Weźmiemy żółtą. A taka ogromna kolekcja była. <clears throat> I nowa kolekcja. Boże. Cały czas to na dole zostaje. O, to... A, nie, Aesthetic. O to. Weźmiemy tą saszetkę. I oto wszystkie nasze saszetki. Tylko jedna niekwadratowa. I lecimy do otwieranka. Piu. A nie. Znowu otworzyłam na Sonny Angelach. Tak, nasze bento. I ostatnie miejsca mamy trójka, 25, 30, 36 i 37. Jakoś dużo tego. Na dwie saszetki zostały. No dobra, niech będzie.
Uuu. I mamy dwie naklejki. Sok z... Co? Sok winogronowy pod numerkiem 36. Czyli na końcu w Cute Bento. I jakieś ciastka z sosem i posypką. 30. O! Ciekawe. Boże, jak to miało być? Okej. Jest git. Oj. Lekko się nie zmieściłam. To są chyba dwie najładniejsze naklejki z tego wszystkiego. No i może jeszcze to. I to. I to. Dobra. Ale tak, mamy jeszcze wolnych miejsc. 3. Więc w ostatniej saszetce powinno być 3 naklejki. Jeżeli żadnej saszetki nie zgubiłam. To się okaże. Kolekcja Emoji Cat. Gdzie jest saszetka? Dobra, nasz kociaczek. I miejsce mam pod numerkiem 3 i 9. Zakładam, że będzie numerek 3. I uwaga. O. Okej. I tak, dzisiaj mamy śpiącego kotka. Uwaga, pod numerkiem <laughs> 9. Nie zgadłam. Ale cute. Tak oto prezentuje się druga strona. Pierwsza jeszcze jest nieskończona, a druga już skończona. Uważam, że cool. A więc tak, teraz Monopolia. I w ogóle w poprzednim filmiku, nie wiem, czy zauważyliście, czy nie, ale gdzieś tam zaczęłam gadać o tej ulicy tak cudownie, że za nią nie zapłaciłam. Więc zapłacę teraz. Trochę lipa. Aha, gdzie jest 50? Nie mam 50. I co teraz?
Ach, nie podoba mi się to. Dobra. Stówka. A po co? O nie. Kto by się spodziewał? W ogóle tutaj jeszcze dwa leżą tak po prostu. Nie, co ja robię? A lekko zabrałam ostatnie dwudziestki. Sorry. Wypadło wam 4, czyli raz, dwa, trzy, cztery. I stajecie na moje pole. I czynsz 8. Bardzo dużo. Niewiarygodnie dużo. O, to pozbywacie się wszystkich jedynek. Drobniaków. Jej! Widzowie zapłacili mi czynsz. Dobra, i teraz rzucam ja. Dwa, raz, dwa. Siedemnastka. Co mamy na siedemnastce? Jaką ulicę? Ciekawe, czy obklejoną. Czy będę musiała ją jeszcze obklejać 4 godziny? Nie obklejoną, oczywiście. Mamy dworzec PKP Ostróda. Czynsz 25, a płacę 200. Więc tak, plakietka przyklejona, więc jest git. Wnerwia mnie to, że się wszystko wysypuje. Dalej mamy kolekcję lody.
I tak, co mamy w lodach? Nie, w opakowaniu od lodów Magnum. OMG! To są jakieś syrenkowe lody. Ale ładne, pod numerkiem 1. Very cool. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo podobają. Więc już pierwsze lody na pierwszej stronie, bo tutaj już mamy 3 na drugiej. Ech. Teraz mamy kolekcję Back to School i saszetkę z ołówkiem. Zakładam, że wypadnie coś na pierwszej, czyli z piórnikiem. Okej. I tak. Aha, dzisiaj mamy gumki do mazania w różnych kształtach. Pod numerkiem 2 zgadłam. Ciekawe. Teraz jakby to zrobić? Dobra, tak nie będzie za dużo. O. Idealnie. Tylko ja chcę, żeby tutaj w końcu coś wypadło. Ileż można. Wnerwia mnie ten widok. Ale tak jest ładnie. Tak jakoś dziwnie, ale tak git. Dalej mamy K-pop Demon Hunters. I uwaga, kogo dzisiaj mamy? Mamy naszą kochaną Rumi z zupką chińską, of course. Pod numerkiem 2. No. Idealnie.
Więc tak, ostatnie miejsca mamy pod numerkiem 1 i 4. A teraz przejdziemy do nowej kolekcji, bo te dwie mamy w innym katalogu. Więc teraz nowa. Tadam! Po prostu napis. I tyle. I dalej same numerki. Tak, strony są nudne, ale naklejki jak na mnie cudowne. Tak, pierwsza saszetka i nasza pierwsza naklejka. Babeczka. Jakaś fajna. Pod numerkiem 2. Perfekt. A więc tak, pierwszą naklejkę już mamy. Oglądajcie dalej, żeby zobaczyć, jakie będą następne. A teraz przechodzimy do następnego katalogu. Oczywiście się powywalało. Jakby inaczej. Sorry. Na początek kolekcja ze Stambułem. Mamy nasz czterogwiazdkowy hotel. Oczywiście normalnie się nie może otworzyć. I tak, dzisiaj mamy semita albo simita i turecką herbatkę pod numerkiem 5 i miało być 4. Chyba tak. Okej. Simicik przyklejony, teraz herbatka. Nawet nieźle wyszło. Okej. Aha, czyli tu została ostatnia naklejka i tu ostatnia. Ciekawe. Teraz kolekcja z Bułgarią. I przypominam, że dalej trwa konkurs. To są nagrody, takie bransoletki. I jeszcze jest jedna ekstra nagroda. Taka meduska.
Jeżeli chcecie wygrać, to musicie obejrzeć vloga i obejrzeć poprzedni odcinek, żeby wiedzieć, jak wygrać. Saszetka z hotelem Azuro. Tam w ogóle wszędzie było to Azuro, jakieś Lazuro. I dalej nie wiem, co to znaczy. Czemu to się nie otwiera normalnie? I tak, dzisiaj mamy kasy 10 lewa w banknocie, 2 lewa w monetce i 50 stotinek pod numerkiem 7. Ładne nawet. Tutaj lekko się różowy wypisał, ale nie aż tak widać, więc dobrze. Bardzo się cieszę. Uff. Nawet równo, jest dobrze. Więc oto dwie naklejki. Na szczęście na różnych stronach, a nie na jednej. No. Dziękuję Wam, kochani, serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subika. Napiszcie, co chcecie. Nie zapominajcie rzucać kostką. Obejrzyjcie vloga z Bułgarii. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Papatki!